Ja już po kolana w bólu.
To tylko tu ten przód trochę.
Tu, w tą stronę, Mirek, trochę. To, to w tą lewo trochę, o. O tu, no.
Jak co, to się rzucimy, gdzie będziemy ratować.
Czekaj, patrzcie na mnie. Patrzcie na mnie, czekaj.
Na zdjęciach, kurwa, robotę trzeba zrobić, a nie.
Kurwa, pawęty mnie gryzą.
Ja pierdolę, że się zaplątał. Uff.
To nie mogę zrobić zdjęcia. Prezes będzie zadowolony.
Właśnie. Nie mam siły już, kurwa.
Już jest...
Dobra, starczy.
No, starczy. Już jest udokumentowany, Mirek.
Uuu.
Pięknie.
Już, <laughs> ja pierniczę. To teraz normalnie, wiesz co?
Mistrzostwo świata.
Mistrzostwo normalnie, jak Otylia Jędrzejczak prawie te, tak. Ja robiłem ci ujęcia, jak tak rękami jeszcze robiłeś. Ja pierdolę, ale się zachmurzyło.
Na, na zawody jakieś bym mógł pływackie iść.
Kurwa, zobacz, jak się zaplątałem.
To też szelek nie ściągłeś, to teraz ten. Szel, szelki zamokły.
Zamokły, kurwa, nie? Szkoda szelek. Dobra, mi już starczy. Widać słupek. O, tam widać słupek.
No. Ale ładnie wykosiliśmy. Prawda, jestem was dzisiaj dumny. Ty, Mirek, zwłaszcza z siebie dzisiaj dumny. Ma nie poświęciłeś się dla firmy.
Firma będzie żyła dzięki temu.
No.
Większe pieniądze. Premię powinien dać mu szef.
O, no tak jak teraz łamiesz, tam za tobą jest, odwróć się tylko, o, te co masz pod ręką, to o, też złam.
Pod prawą.
Połam, po prawej stronie.
Dobra, tam starczy.
A Mirek starczy.
<laughs> Się rzuca.
Chłopie, tu jest tak miękko.
Dobra, wychodź, bo jeszcze nam się utopisz, to będziemy musieli karetkę.
No. No. Ale Mirek dzisiaj na pasy jedzie.
Karetkę. <laughs> Karetkę wzywać i nie dojedzie.
Ale ja tam ten, Mirek, mam taką tę powłokę taką, to możesz się wytrzeć, nie? Jak za, dojdziemy do busa. Żebyś nie był mokry. Weź, Mirek, tu złamiesz tego po prawej jeszcze, tu, tu płycie, nie? Jak już tu idę, jesteś, no.
Tu, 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 przy brzegu, tu.
O, te właśnie, no.
Nie tam dalej, tu, przy ręku.
Ja pierdolę. No teraz muszę szwagrowi wysłać normalnie.
Dobra.
Nie, dalej nie wchodzę.
Nie, nie ma po co, nie.
Nie, dalej nie, tylko tu idź do przodu i od razu łam. Tu i odwracaj się do nas, o.
Kurwa, też mam wody w butach jak... Chuj.
Nagrałeś? Nagrywasz?
No. Z poświęceniem dla...
Kurczę, a ja widzisz, mogę film też nagrać, już nie pomyślałem.
No. Z, z poświęceniem dla y, Polski, czyszczenie granicy koło Szczecina.
No.